Zobaczymy, czy się nie wyłączy nagrywanie. Witamy, witamy, witamy. Dzisiaj rozpoczyna się festiwal, szesnasty już, festiwal T-Mobile.
Szesnasty?
szesnasta edycja.
Wow.
T-Mobile Nowe Horyzonty we Wrocławiu. My tam będziemy dopiero jutro. Ale
Ja tam będę w ogóle pierwszy raz.
jak podekscytowana? Moim zdaniem to jest jeden z najlepszych festiwali w Polsce, chociaż na wielu specjalnie nie byłem. Inaczej. Moim zdaniem to jest jeden z najlepszych festiwali filmowych w Polsce i bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że obejrzymy taki stos filmów dobrych. Przygotowaliśmy dla was pięć filmów, na które czekamy najbardziej i jeszcze tam jakieś, powiedzmy, polecanki małe tak na koniec.
Nie tyle polecanki, co rzeczy takie wow, Tak. Że no, może, może coś by z tego było.
W drugi weekend zorganizujemy jakieś spotkanie z widzami, więc śledźcie nas na bieżąco na Facebooku. Tutaj jest link.
Na Twitterze
Tutaj też jest link. I tutaj jeszcze jest Instagram, Pinterest, Snapchat i inne rzeczy.
nie mamy Pinteresta.
W każdym razie śledźcie nas w socialach, damy wam znać, kiedy będziemy robić imprezkę, spotkamy się, porozmawiamy o tych wszystkich filmach, bo to będzie najlepiej, kiedy już obejrzymy sobie te wszystkie filmy.
Może tak, może jakiś live'ik by się zdarzył, przydarzył.
Będzie, będzie. No ale dobra, przejdźmy do konkretów.
Przejdźmy do filmów. Co, Dawidku, chciałbyś zobaczyć na tym festiwalu?
O Jezu, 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 Jezu.
Na co czekasz tak najbardziej, najbardziej na świecie?
Jezu. Najbardziej na świecie to ja czekam oczywiście na The Neon Demon w reżyserii Nicolasa Windinga Refna, twórcy Drive, Only God Forgives, trylogii Pusher i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem jeden z najlepszych żyjących reżyserów, moje top dziesięć prywatnie.
Jeżeli chodzi o żyjących, to nawet chyba top pięć.
Koleś esteta, koleś, który ma takie oko do warstwy wizualnej, że i do audiowizualnej w zasadzie, że aż serducho bije. Jestem bardzo ciekaw fabuły.
Tak, ja jestem podekscytowana samym tym, jak to będzie wyglądało. Fabuła ma dla mnie w tym przypadku znaczenie zdecydowanie drugo albo nawet i trzeciorzędne, więc mi tak się będzie podobało, tak myślę.
I mamy tutaj do czynienia z filmem, w którym wkraczamy w świat modelek. Będzie tak horrorowo, thrillerowo, z dreszczykiem.
Trochę gore.
Trochę gore, a podobno w finale dzieją się niesłychane rzeczy. Na szczęście na spoilery się nie natknąłem, więc i wam ich nie przekażę.
Ja bardzo czekam na Komunę Thomasa Vinterberga. Szanuję jego twórczość dotychczasową. Moja droga Wendy to jest jeden z moich takich ulubionych filmów, chociaż nie uważam go za arcydzieło. Jaram się tym, że jednak on był jednym z twórców Dogmy dziewięćdziesiąt pięć i mam nadzieję, że nadal będą przebrzmiewać jakieś y, Tak, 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 tak.
Echa przeszłości.
Szczególnie, że film Komuna ma w jakiś tam sposób dotyczyć jego przeszłości. Trochę opowiada swoją historię poprzez pryzmat historii innych ludzi.
Czyli ma wątki autobiograficzne sama historia.
Podobno mamy lata siedemdziesiąte, małżeństwo, które nagle dorabia się spadku i postanawia skończyć ze swoim dotychczasowym życiem, zacząć szaleć i tak dalej, zakładają sobie komunę.
I wish. Dotychczas nie miałem styczności z twórczością tego reżysera, więc chciałbym poznać, chciałbym zobaczyć na dużym ekranie.
Mhm.
Bardzo jestem ciekaw. Ja bym ze swojej strony polecił zdecydowanie Zjednoczone Stany Miłości Tomasza Wasilewskiego. Z tego prostego względu, że Płynące wieżowce bardzo mi się podobały, jeżeli chodzi o tą estetykę i to, co można było z bohaterów wykrzesać. Wasilewski rozwija się jako twórca i zaproponuje coś dojrzalszego jeszcze bardziej.
Mhm.
Tym bardziej, że przeprowadziliśmy z Tomaszem wywiad na samym początku istnienia kanału i wtedy opowiadał właśnie o tym filmie. Oczy nam się zaświeciły, chcieliśmy to zobaczyć, bo to było jeszcze takie bardzo, bardzo początkowym stadium, więc bardzo chcę zobaczyć, jaki jest efekt.
Ja w ogóle kibicuję jakby polskiemu kinu i temu, co się w nim aktualnie dzieje, więc mam nadzieję, że to będzie kolejny taki milowy krok y, dla po prostu polskiej kinematografii.
Powrót do lat dziewięćdziesiątych, historia o czterech kobietach, każda w innym wieku, z innymi problemami. Jestem bardzo ciekaw przede wszystkim, jak aktorsko będzie stał, bo nazwiska mamy tam naprawdę mocne.
Wydaje mi się, że aktorsko to nie będzie nic do zarzucenia tak naprawdę, bo no...
No.
Mm.
To jest Mistrz powraca.
Mistrz powraca.
Adaptacja powieści Alice Munro, ale przeniesiona do Hiszpanii. Bardzo jestem ciekaw tego takiego dziwnego zestawienia, bo nie spodziewałbym się takiego miksu.
Jednak Kanada, Hiszpania...
Eee.
Ja liczę na to, że to będzie znowu piękna, ale bolesna opowieść o miłości, o kobiecości, w ogóle o tym, jak kobiety radzą sobie albo jak próbują sobie <laughs> poradzić.
Almodóvar ma też to, że jego styl jest bardzo specyficzny, nie do każdego trafia.
O jasne. No.
Mamy bardzo dużo kolorów, bardzo specyficzne kadrowanie. Jedne jego filmy bardzo letnio traktowałem, a inne tak, że byłem zaangażowany na maksa, po prostu na sto procent.
Właśnie ja jestem ciekawa, czy on będzie taki angażujący i komu tak naprawdę będziemy kibicować. Czy głównej bohaterce, czy jej córce, czy kto tam się jeszcze pojawi.
Mhm. I został nam piąty film, który chcemy wam polecić. To jest film pod tytułem Służąca, a za reżyserię odpowiada facet, którego nazwiska nigdy nie potrafię wymówić, ale zrobił Oldboya. Bardzo czekam, bo ja lubię filmy Parka. To jest bardzo takie wysmakowane zawsze. Wie dobrze, w jaki sposób skadrować, wie, jak opowiadać historię. I teraz pytanie, czy porzucając tę estetykę taką tego mroku i te, powiedzmy tej brutalności, bo tutaj mamy do czynienia z historią w latach trzydziestych,
Kto powiedział, że nie będzie mroku i brutalności? No.
ale właśnie jestem ciekaw, bo to ma być nieco lżejsze ujęcie tematu.
Chciałabym bardzo zobaczyć Wszystkie nieprzespane noce.
Tak, tak, tak.
To jest film polski, który zdobył nagrodę w Sundance.
Bardzo.
Fabuła łączy się z dokumentem, w którym jest mnóstwo improwizowanych scen.
Tak, czyli takie kino troszeczkę eksperymentalne, bym nawet rzekł.
Może być bardzo ciekawie.
Dajcie nam znać w komentarzach, na jakie filmy wy się wybieracie, albo czy już widzieliście te filmy, które tutaj zapowiedzieliśmy, bo już dzisiaj się zaczyna w końcu festiwal, więc pewnie...
Tak. I czy, i czy my musimy na coś jeszcze koniecznie iść?
Tak, czy czegoś nie pominęliśmy. Na pewno będziemy szli w ciemno na wiele filmów.
I powiedzcie nam, jak z nowym filmem Loacha, bo dzisiaj nam się nie uda, a
Też jesteśmy zainteresowani. Widzimy się w klubie festiwalowym, w strefie Jamesona i po raz pierwszy może zobaczymy się na żywo. Wiecie, jak jest. Możecie spodziewać się jeszcze czterech materiałów z Nowych Horyzontów. Będą takie vlogowo, wywiadowo, dyskusyjne. Będziemy też pod...
zobaczymy, co wyjdzie.